Który moment w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku był najlepszy?
<laughs> Najlepszy dopiero przed nami, proszę pana. Jak Polska wróci, to, to będzie dobry moment, prawda? Teraz to jest, proszę pana, to jest, to jest stan opłakany. To jest dno upadku w działaniach i w zaniechaniach państwa polskiego. O, to jest, to jest post-P R L, to jest Ukropolin, to jest land eurochozowy, to jest, to jest jakieś, proszę pana, terytorium kolonizowane, aspirujące do tego, by stać się dominium zamorskim, czy też może kolejnym stanem amerykańskim. To jest żałosne. To nie jest, to nie jest Polska ludzi, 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 którzy żyją polskością w jej dłuższych przebiegach, prawda? Państwo polskie nie jest naszą własnością, pana ani moją. Państwo polskie do nas nie należy.